Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku magazynów LEGO. Tym razem LEGO City numer 5 2020, który kosztuje niezmiennie 12 zł 99 groszy, a w magazynie dostajemy super szybką zabawkę LEGO Rajdowiec plus wyścigówka. Rajdowiec biało-czerwony, tak samo jak wyścigówka. Ja też w sposób rajdowy otworzę zawartość tej saszety dużej. <laughs> Jest no dosyć ciężka torebka z klockami. I zobaczymy sobie szybko, co w numerze. Mamy taki mega wielki garaż. Jest komiks Gaz do dechy. No, kłopot z nagrodami, czyli nasz bohater ma zbyt dużo nagród. No, niecodzienne zjawisko. Jest instrukcja. Jak widzicie, jest dużo do składania. Na środku mamy plakacik, wyścig po wygraną z jednej strony, a z drugiej strony powinien być pionowy plakat. I tak właśnie się dzieje. Zawsze pierwszy jest nasz rajdowiec. No musi być pierwszy, skoro ma taką fajną mega wyścigówkę. Dobra, co mamy dalej? Jest tor przeszkód, jest taki wielki monster truck. Był też taki fajny zestaw LEGO właśnie z monster truckiem. Niesamowite wakacje. To są niektóre z prac przesłanych na konkurs z magazynu LEGO City z numeru 2 2020. Jeśli widzicie tu swoją pracę, no to jesteście szczęśliwcami, bo wygraliście zapewne jakąś fajną nagrodę. I reklama kolejnego magazynu City, który ukaże się 2 czerwca. Złota rączka, Hard Hubs plus Ubijak. Jest też reklama Hidden Side'a i Lego Ninjago. Ale my nie przedłużamy, tylko bardzo szybko, tak jak szybko jeździ nasz bohater, spróbujemy złożyć jego super brykę i widzimy się za momencik. Słuchajcie, nasz rajdowiec jest zbudowany, tak samo jego wyścigówka. Zacznę może najpierw od rajdowca. Biało-czerwony strój, dosyć interesujący, z tyłu nadruk X-Dream. Kiedyś była taka seria też ekstremalna, nie wiem, czy starsi widzowie pamiętają, fajne były tam wyścigówki. No ale wróćmy już do naszego rajdowca. Prosty, fajny patent, oczywiście otwierana szybka z przodu na kasku. No i sama wyścigówka. Na pierwszy rzut oka od razu rzuca się ten spoiler ruchomy z tyłu, który możemy dowolnie ustawiać. A poza tym to jest jedna bryła, są opony tradycyjne. Z przodu też jest fajny biały element. No i właściwie to by było tyle. Fajna, mała konstrukcja.
Może się podobać. Jest na pewno lekka, także <laughs> bardziej może przypomina gokart, ale naprawdę fajnie to wygląda nawet na biurku. Słuchajcie, na dzisiaj to by było już na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś fajny komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!